To wiem, że to jest smak, bo to jest w największym opakowaniu. To jest smak coli. Wziąłem ich dwadzieścia pięć sztuk. No to na początek cola, a potem reszta nieznane tutaj. O. Zobaczymy, co będzie. Hmm. Ten jest o wiele bardziej, no taki jak prawdziwy żelek. Tamte ostatnie były no twardsze. Okej. Szczerze powiem, jak po tym, ile tutaj ich wziąłem, czyli bo najwięcej wziąłem tego smaku, czyli coli, to nie jest dobre.